Na naszym kanale znów gości kamerka samochodowa firmy Lamax. Tym razem jest to urządzenie zdolne do rejestracji obrazu w rozdzielczości cztery K. Bierzmy się zatem do roboty bez zbędnej zwłoki. W schludnym kartoniku niewielkich rozmiarów znajdziemy kamerkę, moduł G P S będący jednocześnie zasilaczem oraz uchwytem mocującym, przewód zakończony wtykiem pasującym do gniazda zapalniczki, czytnik kart microSD, plastikowe narzędzie do układania kabla, przyklejane miniaturowe uchwyty na szybę, a także zapasowy przylepiec trzy M. Jest też nieco papierologii w postaci przejrzystej, dobrze napisanej instrukcji użytkowania. Oprócz niezbędnej wiedzy dotyczącej eksploatacji urządzenia znajdziemy tam również dwa przydatne kody Q R. Jeden przekieruje nas do sklepu z dedykowaną aplikacją, a drugi wprost do strony produktu. Takie same kody znajdziemy zresztą na ściance kartoniku. Oprócz Lamaxa T dziesięć nasz zestaw zawiera również kamerkę obserwującą pole z tyłu samochodu. Jak sami widzicie, mamy tu wszystko, co niezbędne do ochrony auta w razie wystąpienia nieprzewidzianych zdarzeń drogowych. Co do samego urządzenia, Lamax T dziesięć jest kompaktowych rozmiarów. Na rynku obecne są mniejsze wideorejestratory samochodowe, chociaż nie mogę powiedzieć, żeby ten konkretny model był przesadnie duży. Korpus wykonano z dobrego gatunkowo tworzywa. Na froncie oprócz układu optycznego znajdują się jeszcze dwa elementy. Dioda L E D informująca o pracy urządzenia, a także miniaturowy głośniczek. Prawa ścianka kamerki zawiera jedynie znaki towarowe. Na lewej z kolei umieszczono gniazdo A V do komunikacji z tylnym rejestratorem, mikrofon oraz slot na kartę pamięci w standardzie microSD. I tu uwaga! Urządzenie obsługuje kartę o pojemności do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Producent zaleca również stosowanie kart klasy dziesięć lub wyższej. Na spodzie dzieje się z kolei niewiele, ponieważ oprócz przycisku reset nie ma tam praktycznie nic. Tylna ścianka to duży I P S-owy wyświetlacz o przekątnej wielkości dwóch i czterdziestu pięciu setnych cala, kolejna dioda L E D oraz trzy przyciski funkcyjne służące do poruszania się po menu urządzenia. I wreszcie ścianka górna rejestratora, a tam multifunkcyjny przycisk odpowiedzialny za włączanie, wyłączanie zasilania, rozpoczęcie bądź zatrzymanie nagrywania oraz za zatwierdzanie poszczególnych funkcji w menu kamerki. Na górze znajdziemy również zaczep uchwytu składający się z dwóch niewielkich, lecz silnych magnesów oraz złącza komunikacyjnego. I to by było na tyle, jeśli chodzi o zewnętrzne testowanego urządzenia. Drugim integralnym elementem zestawu jest przyklejany na szybę wspomniany wcześniej uchwyt, będący równocześnie modułem G P S oraz jednostką zasilającą.
Na prawej stronie tego elementu umieszczono gniazdo zasilania w standardzie micro U S B. Ramię uchwytu wyposażono z kolei w magnesy oraz złącze korespondujące z tym umieszczonym na kamerce. Mocowanie bardzo pewnie zespala się z kamerką, tworząc stabilną, nierozerwalną wręcz całość. Jednocześnie demontaż urządzenia nie nastręcza jakichkolwiek problemów. Problemów nie będziemy również mieli z dopasowaniem konstrukcji do rozmaitych rozmiarów szyb samochodowych. Wszystko dzięki uchwytowi, który jest uchylny. Całość konstrukcji pewnie spoczywa pod szybą dzięki taśmie trzy M. Jeśli zaś chodzi o budowę kamerki tylnej, to niewiele jest do powiedzenia. Jest to czarny, niewielkich rozmiarów cylinder wyposażony w układ optyczny i klejony do szyby. Podobnie jak w przypadku Lamaxa T dziesięć, tak i tu istnieje możliwość regulacji w osi pionowej, dzięki czemu nie będziemy mieć problemu z dopasowaniem urządzenia do profilu tylnej szyby. Kamerka posiada niebieską diodę informującą o statusie pracy. Urządzenie komunikuje się z Lamaxem T dziesięć po kablu. Jego długość wynosi pięć i pół metra. W przypadku większości samochodów taka długość w zupełności wystarczy do poprowadzenia przewodu przez kabinę auta w sposób uporządkowany. Lamax T dziesięć jest konstrukcją nowoczesną, wyposażoną we wszystkie konieczne funkcje w zakresie rejestracji obrazu oraz parametrów jazdy, takich jak prędkość czy położenie samochodu w danym momencie. Jest tego naprawdę sporo, a detaliczne omówienie poszczególnych funkcji starczyłoby na osobny odcinek. Funkcjonalności, o których mowa, dostępne są z poziomu menu urządzenia. Zgrupowano je w dwóch czytelnych zakładkach. W pierwszym panelu dedykowanym ustawieniom wideorejestratora do dyspozycji mamy aż dwanaście pozycji. Są wśród nich tryb parkowania służący poprawie bezpieczeństwa pojazdu w trakcie parkowania, G-sensor, który rejestruje wszelkie wstrząsy i rozpoczyna automatycznie nagrywanie w trybie chronionym, technologia Wide Dynamic Range wydatnie poprawiająca jakość obrazu, datownik, znak wodny G P S czy znak wodny prędkości informujący o prędkości pojazdu w trakcie zdarzenia. Zakładka numer dwa to z kolei dostęp do parametrów związanych z obsługą kamerki, takich jak włączanie bądź wyłączanie Wi-Fi, ustawienia wygaszacza ekranu czy automatycznego wyłączania urządzenia. Całe menu dostępne jest oczywiście w języku polskim. Oferuje również możliwość szybkiego wyboru kilku najpotrzebniejszych funkcji, takich jak uruchamianie Wi-Fi, aktywacja trybu parkingowego czy zmiana rozdzielczości. Kamerka wyposażona została w szerokokątny obiektyw o stu siedemdziesięciostopniowym polu widzenia. Jest to bardzo solidna wartość zapewniająca obserwację zarówno pasów ruchu, jak i pobocza. Producent zapewnia, że Lamax T dziesięć oferuje stały dostęp do coraz większej bazy fotoradarów na terenie Europy. Muszę przyznać, że wykrywanie przydrożnych maszynek do zarabiania pieniędzy wychodzi Lamaxowi całkiem nieźle. Urządzenie reaguje dźwiękiem i komunikatem wizualnym z odpowiednim wyprzedzeniem. Za to leci duży plus. Plus dajemy również za sprawne działanie modułu G P S. Kamerka szybko łapie fix, zapewniając nam dostęp do najważniejszych funkcjonalności związanych z pozycjonowaniem auta. Zanim przejdziemy do omówienia samego zapisu wideo, pozostają nam jeszcze dwie kwestie. Dedykowana aplikacja oraz kodeki zastosowane w urządzeniu. Kamerka dzięki wbudowanemu modułowi Wi-Fi umożliwia zdalną obsługę przy użyciu dedykowanej aplikacji mobilnej pod nazwą Lucky Cam. Jak już wspomniałem, apkę w prosty sposób pobierzemy z Google Play lub Apple Store, w zależności od systemu operacyjnego posiadanego przez nas smartfonu lub tabletu.
LuckyCam umożliwia zmianę podstawowych parametrów kamerki, rozdzielczości rejestrowanego obrazu, poziomu czułości czujnika wstrząsów, stempla wideo czy parametrów czujnika ruchu. I są to naturalnie jedynie niektóre z ustawień, którymi możemy zarządzać z poziomu aplikacji. Możemy oczywiście zdalnie włączać oraz wyłączać zapis, a także pobierać na telefon uprzednio zapisane nagrania wideo. Wiemy już, że w przypadku Lamaxa T dziesięć maksymalna pojemność karty microSD wynosi sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Wydawać by się mogło, że to mało jak na zapis materiału wideo w wysokiej rozdzielczości, jaką jest cztery K. Prawdą również jest, że konkurencja często oferuje możliwość wykorzystania kart pamięci o większej pojemności. Wszystko to się zgadza, ale producent Lamaxa T dziesięć zaproponował dość ciekawe rozwiązanie. Otóż za kompresję danych rejestrowanych przez urządzenie odpowiedzialne są dwa kodeki. H dwieście sześćdziesiąt cztery, który ma zastosowanie w przypadku rozdzielczości Full H D, oraz dość nowy kodek H dwieście sześćdziesiąt pięć, odpowiedzialny za kompresję materiału cztery K. Takie rozwiązanie pozwala nam na wydajną kompresję plików zapisanych przez wideorejestrator w całym zakresie rozdzielczości. Przede wszystkim chodzi zaś o maksymalne skompresowanie materiału cztery K bez pogarszania jego jakości. Oszczędzamy miejsce na karcie microSD i zachowujemy znakomitą rozdzielczość nagrania. Stąd chyba właśnie pomysł na studwudziestoośmiogigabajtowy nośnik danych. Wszystko, o czym opowiedziałem wcześniej, miało Wam przybliżyć samo urządzenie oraz jego funkcjonalności. Najważniejsze jednak wciąż przed nami. Przejdźmy zatem bez zbędnej zwłoki do omówienia jakości nagrań, od których tak wiele zależy na drodze i nie tylko. Lamax T dziesięć może rejestrować obrazy w rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli, a więc w cztery K. Dodajmy jeszcze, że takowe nagranie zarejestrujemy w trzydziestu klatkach na sekundę. Schodząc w dół po pikselowej drabince natrafimy na kolejną rozdzielczość, która wynosi dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, a więc dwa i pół K. Również przy trzydziestu klatkach na sekundę. Potem jest już popularne tysiąc osiemdziesiąt p, a zatem Full H D w dwóch wariantach klatkażu, trzydzieści oraz sześćdziesiąt F P S-ów. Tyle jeśli chodzi o rozdzielczości przetwornika Lamaxa T dziesięć. Dodatkowa kamerka umieszczona na tylnej szybie rejestruje obraz jedynie w dwóch rozdzielczościach H D lub Full H D przy trzydziestu klatkach na sekundę. I tu uwaga! Po połączeniu obydwu urządzeń, czyli Lamaxa T dziesięć z tylnym wideorejestratorem, rozdzielczości nagrań ulegają ograniczeniu do następujących wartości. Przód nagrywa w dwa i pół K, tył Full H D. Przód dwa i pół K, tył H D i wreszcie przód Full H D, tył H D. Takie właśnie konfiguracje otrzymujemy w momencie pracy obydwu urządzeń. Coraz więcej producentów poszerza swoją ofertę o kamerki samochodowe zdolne rejestrować obraz w rozdzielczości cztery K. Firma Lamax nie jest tu wyjątkiem. Nic zresztą dziwnego.
Decydując się na rozdzielczość cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę, uzyskany materiał wideo wygląda naprawdę dobrze. Jest tu mnóstwo szczegółów. I to zarówno w dzień, jak i w nocy. Dzięki temu wyłowienie z filmu interesujących nas elementów, na przykład numerów rejestracyjnych, nie powinno być specjalnie trudne. Jak to w cztery K wszystko jest nieco przerysowane i czasem dla oka za ostre. Ale znów, taka sytuacja sprzyja uzyskaniu lepszej szczegółowości obrazu w czasie zdarzenia drogowego. Nagrywanie w wyższej rozdzielczości posiada jeszcze ten dodatkowy plus, że dany materiał wideo możemy sobie wyedytować w postprodukcji. Na przykład wyciąć i powiększyć żądany fragment obrazu, wciąż zachowując dobrą jakość materiału. Jedyny minus takiego nagrania to konieczność posiadania odpowiedniego dekodera na urządzeniu wyjściowym, na przykład na pececie. Ponieważ filmiki cztery K z naszej kamerki kompresowane są kodekiem H dwieście sześćdziesiąt pięć, nie każdy odtwarzacz wideo poradzi sobie z dekompresją materiału. Może zdarzyć się taka sytuacja, że Windowsowy odtwarzacz zaoferuje nam doinstalowanie odpowiedniego kodeka za dodatkową opłatą. Na wszystko jednak zawsze jest jakiś sposób, więc i z tym sobie poradzimy. Pozostałe rozdzielczości, w tym Full H D, też wypadają dobrze. O każdej porze dnia i nocy. Wiadomo, im więcej światła, tym lepiej. Niemniej jednak nawet przy minimalnym oświetleniu niewielki sensor Lamaxa dziesięć poradzi sobie dobrze. Oczywiście zawsze warto zapisywać obraz w wyższym klatkażu. Tylna kamerka również spełni swoją rolę. W zimowych warunkach, dokładnie takich, jakie mieliśmy w trakcie naszego testu, sytuacja, gdy ktoś jadący z tyłu zwyczajnie nie zachowa odpowiedniego dystansu, nie jest niczym wyjątkowym. Warto wtedy posiadać urządzenie, które, kolokwialnie mówiąc, przypilnuje nam tyłu auta. Oczywiście obraz zza samochodu odbiega nieco jakością od tego z głównego sensora, ale znów w zupełności wystarczy do ustalenia okoliczności drogowego zajścia. Zanim podsumujemy test Lamaxa T dziesięć, zapraszam na krótką przejażdżkę.
Lamax T dziesięć to bardzo dobry sprzęt dla wymagających użytkowników. Testowane urządzenie spełniło co do joty moje bądź co bądź dość wygórowane oczekiwania. Z kamerką jeżdżę już od kilku tygodni, choć bardzo staram się, nie dostrzegam jakichś poważnych mankamentów urządzenia. Zamieniłbym przewód tylnej kamerki na bardziej elastyczny oraz wydłużyłbym go. Przedniej zresztą też. Być może należałoby rozważyć obsługę kart o wyższych pojemnościach. sto dwadzieścia osiem gigabajtów to dziś minimum. Plastyczek pokrywający ekran Lamaxa T dziesięć powinien być szkiełkiem. Wiem, że jest to kwestia zmniejszenia wagi kamerki, ale jednak. Mówimy o sprzęcie klasy premium. Aha, urządzenie powinno dostać również superkondensator zamiast klasycznej baterii. I to chyba tyle z uwag. Cała reszta na plus. Jakość obrazu, wykonanie, mnogość funkcji oraz przemyślane rozwiązania konstrukcyjne. To wszystko powoduje, że ogólna ocena końcowa jest jak najbardziej pozytywna. Co do ceny to faktycznie tanio nie jest. Uważam jednak, że tym razem koszt zakupu Lamaxa T dziesięć jest w pełni uzasadniony. By the way, w opisie pod materiałem zamieszczam link do strony produktu. W opisie znajdziecie również odsyłacz do aktualnych cen. I na koniec taka dygresja. Firma Lamax posiada w swoim portfolio bardzo ciekawe produkty. Kamerki sportowe, głośniczki Bluetooth, oczywiście kamerki samochodowe oraz inteligentne rozwiązania dla domu. Zachęcam Was przeto do zapoznania się z bogatą ofertą tego solidnego producenta. Link do ich strony również umieszczam pod filmem. Tradycyjnie dzięki za oglądanie. Zachęcam Was, kochani, do linkowania oraz udostępniania naszych recenzji. Kto wie, może nawet nas zasubskrybujecie. Tymczasem do zobaczenia na naszym kanale. Trzymajcie się, cześć!